Damian Knyba rozwalił Joey'ego Dawejkę, powalił go w siódmej rundzie i Amerykanin został poddany. Bardzo dobry występ ze strony Knyby, praktycznie nie dał rywalowi żadnej możliwości na atak i trzymał go cały czas na dystans prostymi. A gdy nadarzył się moment na demolkę, to Knyba szybko to wykorzystał i dopisuje 17. wygraną do swojego bilansu. Knyba już z trzecią walką skończoną przed czasem w tym roku, jego ofiarą w tym przypadku był Joey Dawejko, były amatorski młodzieżowy mistrz świata, ale jako zawodowiec szybko stał się testerem wspinających się w rankingach bokserów. 12 lat temu zremisował z Jarrellem Millerem, a poza tym przegrywał na przykład z Frankiem Sanchezem, Charlesem Martinem czy Richardem Torrezem Jr. Przechodząc do tej walki Knyba kontra Dawejko, Knyba od początku z fajnym lewym prostym, szybkim i dosyć silnym, Dawejko szukał lewego haka na ciało, ale raczej musiał być w defensywie i próbować unikać ciosów Knyby. Patrząc na tężyznę fizyczną Amerykanina może nie było to spodziewane, ale naprawdę był zwinny z poruszaniem głową. Knyba trzymał go na dystans, nie dając wlecieć z niczym mocnym. Taktyką Knyby było uśpienie rywala, aby rzucić mocniejszy prawy, na co Dawejko był gotowy i blokował wysoką gardą, ale no im dalej w walkę, tym więcej tego wchodziło od Damiana, defensywa Dawejko pokazywała coraz to więcej dziur, tak od trzeciej rundy Knyba stał się jeszcze celniejszy. Amerykanin nie miał pomysłu na ataki, Knyba bez problemu radził sobie z jego skracaniem dystansu czy to jabami, czy odejściem na nogach. Więc Damian był bezpieczny, mógł boksować na swoich warunkach i testować, kiedy można spróbować jakiegoś nokautu. Końcówka czwartej rundy już zasugerowała taką możliwość. Sprytne były ciosy na ciało od Knyby, powoli odbierały kondycję Dawejce, przez co miał coraz to mniej sił na poruszanie głową i przez to był o wiele łatwiejszy do trafienia. Oczywiście Damian musiał bezpiecznie boksować, aby uniknąć zaskoczenia od Amerykanina i gdy wyczuł, że Dawejko nie ma za bardzo co zaoferować w ataku, to Knyba zaczął ryzykować, dopychać rywala do lin i rzucać serię ciosów. Na co mu Dawejko pozwalał, trochę rozśmieszyło mnie w szóstej rundzie, gdy zamiast się bronić, to wolał o coś się wykłócać z sędzią, bo jak na takiego ringowego journeymana to zabrakło odwagi u Dawejki. Było wiadome, że będzie dostawał, tak jak to w każdej walce ze wschodzącymi bokserami i zamiast po prostu przyjąć na szczękę, polecieć dalej, to cofał się po ciosach Knyby. Pewnie czuł siłę uderzenia Polaka, ale no jednak z takim stylem boksowania jak Dawejko i jego warunkami fizycznymi nie ma innego wyjścia, dostać kilka i oddać jedną bombę. A to może tylko raz mu się udało w tym starciu. W końcówce siódmej rundy Knyba w końcu rozbił Dawejkę, mądrą zagrywkę zastosował Damian, przed ramieniem tak sobie trzymał rywala, aby ten nie mógł podejść z klinczem i jednocześnie unieruchamiał jego pięści. Wtedy Knyba mógł go nawalać prawą, podbródki, krótkie sierpowe i Dawejko się zażółwił, po tym Polak zarzucił go ciosami i w końcu obalił przeciwnika. Dawejko nawet nie dostał szansy na wstanie, został poddany i tak oto Damian Knyba wygrywa przed czasem. Bardzo dobry występ Knyby, dał zero pola do popisu Dawejce, świetnie używał swojej przewagi fizycznej i po prostu przeboksował tak jak powinien.
Najpierw na wyczucie rywala, ale żeby jednocześnie trochę go postraszyć, a kiedy Dawejko powoli się męczył i niecierpliwił, to pokarać za wyskoki, zniechęcić do takich prób i zacząć przechodzić do wykończenia. Ta ostatnia część nie zajęła Knybie za długo, co też pokazuje jego pracę w tej walce. Naprawdę ładna wygrana, w pełni do zera. Niech dalej buduje bilans, z takimi występami możemy być spokojniejsi co do jego przyszłości. I jeszcze z tej gali wspomnę o walce wieczoru, czyli o pożegnalnym pojedynku Danny'ego Garcii, zmierzył się z Danielem Gonzalezem. Gonzalez z planem walki na wstecznym, bardzo ruchliwy, ale Danny nie zużywał za dużo energii na ganianie jego. Już w połowie pierwszej rundy Garcia ustrzelił Gonzaleza, gdy ten do niego doskoczył, ale Daniel uratował się klinczem. Garcia był świadomy, że Gonzalez jest mniejszy i po prostu robił to, co, jak wspomniałem, Dawejko powinien. Dać się rywalowi wystrzelać, rzucić cios między jego ciosy. Bo jednak Gonzalez musiał polegać na aktywności i ruchliwości. Gonzalez próbował wybić z rytmu Danny'ego, być nieprzewidywalnym, ale Garcia był cierpliwy i nie dawał się zaskoczyć. No i Gonzalez jak na takiego ruchliwego boksera jednak nie był nietykalny, nie działała jego taktyka na doskoki, bo po prostu za długo zostawał blisko Garcii i dawał się kontrować. Chociaż akurat w czwartej rundzie to został wyczuty przez Danny'ego, ledwie co doskoczył i dostał potężny lewy sierp, po którym to Gonzalez runął na deski. Przy próbie wstania jeszcze prawa stopa mu się wygięła w tak dosyć nienaturalny sposób, nieprzyjemny widok, ale sam nokaut bardzo ładny, Danny Garcia kończy karierę z tarczą. Ale czy aby na pewno kończy? Wiemy, jak to jest z tymi zakończeniami w boksie. Rzadko kiedy bokserzy się ich trzymają. Sam Garcia po walce powiedział, że jeśli pieniążki się będą zgadzać, to chętnie wejdzie do ringu. Ta walka była w limicie junior średniej, to pewnie jakiś młody mistrz chętnie wysłałby go na emeryturę. Najbardziej oczywistym starciem byłoby to z Xanderem Zayasem, obaj z Portoryko, więc historia walki sama się pisze. Czy Danny jest w stanie wrócić na szczyt? Według mnie raczej nie, więc no albo kończy karierę na takim miłym akcencie, albo będzie budować sobie ego dalej na takich zawodnikach typu Gonzalez, albo jeszcze sprzeda komuś swój bilans. Zawsze będzie mi się dobrze kojarzyć jego panowanie w lekko półśredniej, niezłe zestawienie rywali i wtedy był tym dominatorem, pokonał Moralesa dwa razy, Kana i Matysa. I to by było na tyle z mojego omówienia tych dwóch walk. Kogo następnego dalibyście na rywala Knyby i jak widzicie jego potencjał w ciężkiej? Trzymajcie się i do następnego.